Cześć, jestem Łysy. Mam unikalną możliwość przekazania do Was, zwrócenia się do Was z taką prośbą o wsparcie kolegów naszych, którzy walczą na froncie, między innymi na różnych kierunkach, na przykład na Donbasie czy na Chersońszczyźnie. Chciałem się do Was zwrócić o to, abyśmy mogli jako polski naród, jako przyjaciele narodu ukraińskiego przekazać im jak najwięcej sprzętu, który pomaga im zyskać przewagę na przykład nad armią rosyjską. Takim sprzętem są przede wszystkim drony, różnego rodzaju drony, od rozpoznawczych po uderzeniowe. No i oczywiście jako obywatele polscy mamy możliwość składania się finansowo, czy też w jakiś sposób partycypowania w kosztach nabycia takich dronów. Miałem unikalną możliwość obserwowania naszych ukraińskich kolegów w ich pracy na froncie. Takim najważniejszym elementem, który możemy im pomóc, są to drony Mavic 3. Przede wszystkim to są takie konie, woły robocze, które wykonują szereg misji od rozpoznawczych poprzez uderzeniowe czy poszukiwawcze, czy chociażby tak banalne jak dostarczanie chłopakom na froncie różnych rzeczy typu słodycze czy inne niezbędne im akcesoria. Jeżeli możecie, wspierajcie grupę Valentyna, która to tego typu drony między innymi oraz różny inny sprzęt przekazuje chłopakom walczącym na froncie. Pozdrawiam wszystkich.